Moi drodzy, w trzeciej części rozważań na temat Biblii w Harrym Potterze porównamy sobie Harry'ego Pottera do Mojżesza. Przede wszystkim wiemy, że Harry Potter został uratowany dzięki heroicznej postawie swojej matki. To znaczy jego matka wiedziała, że, albo wiedziała, może i nie wiedziała, ale fakty są takie, że mogła przeżyć, jednak postanowiła bronić swojego syna do końca, dopóki nie zginęła. No i dzięki temu Harry Potter przeżył mordercze zaklęcie. Podobnie Mojżesz został uratowany przez heroizm swojej akuszerki. To znaczy były kobiety, które były przeszkolone w tym celu, aby odbierać porody, ale miały przykazane przez Egipcjan to, aby chłopców, którzy się urodzą, aby ich zabijać. To znaczy, aby ten naród żydowski, który mieszkał w Egipcie, aby on nie rósł w siłę. Jednakże akuszerki tego nie robiły i w związku z tym między innymi Mojżesz, ale też inni chłopcy w jego wieku mogli przeżyć. Wiemy też, że Harry Potter w trakcie swojego tego wczesnego dzieciństwa, kiedy to zginęli jego rodzice, został uwięziony, mogli, możemy tak powiedzieć, w domu swoich rodziców. To znaczy nie przeżyłby, gdyby tam na stałe pozostał. No wiadomo, że takie małe dziecko samo przeżyć nie może. I jak wiemy, został uratowany, został wyciągnięty przez Hagrida na polecenie Dumbledora. I podobnie przed tym, przed śmiercią taką, która mogłaby nastąpić, gdyby pozostawić Mojżesza, został on uratowany poprzez umieszczenie go w koszyku przy rzece Jordan, dzięki, przy Nilu, przepraszam, Jordan leży na terenie dzisiejszego państwa Izrael, został umieszczony w Nilu i dzięki, też został, dzięki temu też został nieporzucony, został uratowany. Harry Potter został oddany na wychowanie Mugolom. Sam był czarodziejem, ale został przekazany do rodziny mugolskiej, aby tam się wychowywać, aby tam lepiej, jak się okazało słusznie, został ukształtowany. Ale Mugole byli kimś obcym, jak wiemy, byli biblijnymi poganami, byli ludźmi obcymi względem reszty fabuły. I podobnie Mojżesz został przekazany komuś spoza narodu wybranego, nie został oddany jakimś dalekim kuzynom, ale został przekazany Egipcjanom, rodzinie faraona. A oni właśnie byli poganami, byli ludźmi, którzy Boga jedynego nie znali, więc także wychowywał się w środowisku, do którego tak naprawdę nie należał.
I skoro wiemy, że został oddany Mugolom Harry Potter, to też wiemy, że nie byli to Mugole przypadkowi, ale Mugole, którzy byli jego rodziną, to znaczy został oddany własnej ciotce, swojej najbliższej żyjącej krewnej. I podobnie też Mojżesz nie tylko został oddany rodzinie egipskiej, ale też był karmiony jako niemowlę przez własną rodzoną matkę, a więc też najbliższą żyjącą krewną. Dalej wiemy, że Harry został wychowany w tej swojej rodzinie na Mugola, to znaczy rodzice jego, ci adopcyjni moglibyśmy powiedzieć, czyli jego ciotka i wuj, wiedzieli, że jego rodzice byli czarodziejami, mieli tego pełną świadomość i co więcej podejrzewali, że on również jest czarodziejem, ale myśleli, że ich wychowanie sprawi, że te tendencje, które w nim tkwią, zostaną przez nich zduszone, że on jednak tym czarodziejem nie będzie, to znaczy był wychowywany na Mugola. I podobnie również Mojżesz był wychowywany na Egipcjanina, wychowując się przy dworze faraona, przesiągał tą kulturą, stawał się częścią społeczności, mimo że faktycznie do niej nie należał. Wiemy też, że Harry w pewnym momencie odkrył swoje pochodzenie, to znaczy przeszedł taki rytuał przejścia, przeszedł ze świata w pełni mugolskiego do świata w pełni czarodziejskiego. I Biblia również zachowała konkretny fragment, w którym to Mojżesz ma taki moment przejścia, to znaczy kiedy wychodzi z tego dworu, z otoczenia egipskiego faraona, a znajduje się pośród już wtedy niewolników żydowskich i poznaje ten naród. I to jest konkretny moment, w którym w ogóle z tym narodem ma styczność, gdzie ta, gdzie sobie uświadamia, kim tak naprawdę jest. I ten moment przejścia w przypadku Harry'ego Pottera to był moment, kiedy wraz z Hagridem opuścił latarnię morską, na której skryła się jego rodzina przed listami z Hogwartu. I wtedy, kiedy opuszczał latarnię morską, przepłynęli przez morze, no bo latarnia oczywiście znajdowała się na małej wyspie i Hagrid zabrał go zaczarowaną łodzią na drugi brzeg. I podobnie, kiedy Mojżesz dążył do tego, co mu było przeznaczone, kiedy zmierzał do ziemi obiecanej wraz z całym narodem egipskim, również przeszedł przez morze, tylko że przez Morze Czerwone. I w jednym przypadku, w przypadku Harry'ego Pottera, to przejście przez wodę było powodowane magią, a przejście przez Morze Czerwone było powodowane siłami bożymi.
Dalej wiemy, że Harry Potter miał taką sytuację na początku trzeciego tomu, podczas której uciekł z domu, gdyż użył magii, to znaczy złamał prawo czarodziejów i wiedział, że w związku z tym złamaniem prawa zostanie mu złamana różdżka i zostanie wyrzucony ze szkoły. Mimo to postanowił, a może raczej właśnie przez to, postanowił z domu uciec. I podobnie Mojżesz, kiedy popełnił przestępstwo, uciekł z dworu egipskiego, ale o tym przestępstwie za chwilę. Wiemy też, że momentem takim przełomowym dla Harry'ego Pottera, przełomowym w jego przeznaczeniu, w całym sensie jego powołania, jego życia, był moment, kiedy to czara ognia wypluła jego nazwisko. Jak wiemy, nie było to działanie samej czary, jakby wynikające z natury tego artefaktu, ale było to spowodowane działaniami tak naprawdę wolą Voldemorta, ale ten moment przyłączenia go do turnieju trójmagicznego sprawił, że Voldemort rzeczywiście się odrodził i to odrodził się z jego krwi. Przez to cała akcja dalej fabuły całego cyklu nabrała tempa i jakby już od tego momentu nie było odwrotu. Wszystko musiało wydarzyć się tak, jak się wydarzyło. I także momentem takim przełomowym dla Mojżesza było to, kiedy usłyszał również z ognia głos samego Boga, który wezwał go do tego, aby wyzwolił Egipcjan, wyzwolił Żydów z Egiptu, aby ich stamtąd wyprowadził z tego domu niewoli do ziemi obiecanej. Wówczas również wszystko, cokolwiek w życiu robił, właśnie zmierzało do tego, aby naród przeprowadzić z terenów Egiptu do terenów w ziemi Kanaan, czyli na tereny dzisiejszego państwa Izrael. Wiemy też, że Harry Potter tylko raz w życiu kogoś prawie zabił. To znaczy Harry używał różnych zaklęć w swoim życiu, w tym zaklęć, które były całkowicie nielegalne, czyli zaklęć, które powodowały ból, powodowały cierpienia, a także kontrolę nad ludzkim umysłem. One były zakazane, ale nie, nigdy nie użył zaklęcia uśmiercającego, przez które zginęli jego rodzice. Jednakże raz prawie zabił drugiego człowieka i był to Draco Malfoy. Wówczas, kiedy pojedynkowali się, Harry użył zaklęcia, które zabiłoby jego oponenta, ale tylko w zasadzie przypadek to, że Snape znalazł się blisko, sprawiło, że Malfoy tak naprawdę przeżył. Harry jakby nie wiedział dokładnie, jaki będzie efekt zaklęcia, którego użył, bo użył go po raz pierwszy, ale jednak tak by się stało i było to w zasadzie tylko jeden raz.
Kiedy to właśnie jego konkretnie działanie sprawiłoby śmierć drugiej osoby, bo w przypadku innych pojedynków, jak chociażby ostatniego pojedynku z Voldemortem, gdzie to on zginął, to Harry tak naprawdę go nie zabił, ale ten zabił się sam. Harry się tylko bronił, a zaklęcie odbiło się od niego i trafiło jego przeciwnika, więc to nie było bezpośrednie działanie Pottera. I tak samo e, Mojżesz tylko raz w swoim życiu zabił drugiego człowieka i nie miał tyle szczęścia co Harry, nikt jego e, przeciwnika nie odratował i w związku z tym właśnie Mojżesz uciekł po popełnieniu tego przestępstwa i tylko raz tak w sposób bezpośredni e, pozbawił kogoś życia. I wreszcie wiemy też, że Harry Potter przez to, że stał się Horcruxem Voldemorta, sam musiał zginąć, zanim ten odrodzony Voldemort mógł zostać zabity. To znaczy Harry był postawiony w takiej sytuacji, że dopóki on sam nie zginie, to do tego momentu nie zazna spokoju. Ciągle będzie ścigany, ciągle w jego otoczeniu będzie taka sytuacja zagrożenia. Nigdy nie będzie, nigdy nie zazna spokoju, będzie musiał w końcu umrzeć. I podobnie Mojżesz nigdy nie zaznał spokoju. To znaczy, kiedy już zajął się wyprowadzeniem narodu wybranego z Egiptu, to nie wszedł do ziemi obiecanej. Podobnie jak Harry Potter, przeznaczone mu było to, aby nigdy nie zaznać spokoju takiego, że Voldemort już przestanie mu zagrażać. Tak samo Mojżeszowi nie było przeznaczone to, aby zaznać spokoju w ziemi Kanaan, aby wraz z całym narodem um, przejąć ten kraj, aby tam po prostu zwyczajnie zamieszkać i żyć już na swoim. Tego nie doczekał, zmarł przed przekroczeniem Jordanu. Moi drodzy, jeżeli to porównanie Harry'ego Pottera do Mojżesza wam się spodobało, to zapraszam na kolejne odcinki. Poznam, dowiemy się z nich też, że Harry Potter jest podobny również do innych postaci, które występują w Biblii. Tymczasem zachęcam was do tego, żeby zostawić subskrypcję, komentarz, łapkę w górę i udostępnić znajomym. Do następnego.